No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony, Battlefield 1 na moim kanale. Moi drodzy,
So ein Arschloch. Halt endlich dein Maul!
bawimy się w Battlefieldzie. No dawaj, podejdź tam. I próbujemy go po cichu zabić. Dobra. Mamy własną broń, o tyle dobrze. Tu jest jeszcze jakiś ziomek. On jest...
Patrouille, Patrouille, Patrouille.
No, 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 patrolie, patrolie, właśnie, właśnie. Nowy cel. Wróć na pozycję sojusznicy.
Umiałem poruszać się dyskretnie. Miałem lata praktyki. Zdarzało mi się wymykać przez zaplecza barów, przez okna sypialni. Nieważne. Tak czy siak pozbyłem się tych Niemców i ruszyłem na zachód, ku brytyjskiej stronie frontu. Cicho jak kot podczas polowania.
No dobra, czyli zakładam...
Od brytyjskich linii oddzielały mnie niemieckie okopy i KM-y. No i na oko jakieś pół populacji Berlina rwących się do walki żołnierzy.
No jest różnica, nie? Podnieś bomba pułapka. Bomby pułapki wybuchają, gdy wróg naruszy umieszczony tuż przed nimi czuły potykacz. Okej, fantastycznie. Ale to nie jest to, co ja chciałem ogarnąć. Ja pierdzielę. Sojusznicze. Dostrzeż wrogów. Tam są jeszcze. No dobra, no muszę po cichu to robić. A przynajmniej postarać się zrobić to po cichu. Tak mi się wydaje, że to będzie najrozsądniejsze. Tu jest. Dobra, tu zaraz wrócę.
Wir hätten einfach eine Mauer durch ganz Europa ziehen sollen. Dann hätten wir uns das alles hier gespart.
Tutaj.
Nie.
Mój szczęśliwy dzień. Brytole zamiast strzelać do Niemców, zasiedli do herbatki z ciasteczkami. Musiałem przedostać się na naszą stronę przed ponownym rozpoczęciem ostrzału.
To idę tam. Nawet nie będę próbował ich zabijać, bo tam jest gościu. To jeszcze gościu z miotaczem ognia. Dobra, to idziemy tędy.
Dein Geschwätz bringt uns nur um. Oder vors Kriegsgericht.
Dobra, padł. Tam jest jeszcze jeden gościu, którego też mogę w miarę szybko załatwić. Wokoło nie ma nikogo, także nie powinien sprawiać problemów. Taki trochę Assassin's Creed, ale...
Ist mir egal. Hast
Dobra. Nie wiem, czy ja tędy w ogóle wyjdę. Cholera jasna.
Ich hab gehört, sie waren mehrere Wochen an der Front. Viele von ihnen haben sich eingefangen. Besser die als ich.
<gasps>
Warum sind die Männer wieder hier? Sie sollen in Quarantäne sein.
Jasna dupa. No ja muszę tędy wyjść.
Aber nicht nur in Spanien, überall auf der Welt. Wenn es so ernst wäre, würden die es uns sagen. Machst du Witze? Denkst du, die Männer würden weiterkämpfen, wenn sie wüssten, dass zu Hause ihre Familien an einer Krankheit sterben, die schon Hunderttausende Opfer gefordert hat? Komm schon, Mann. Du und deine Verschwörungstheorien. Unsere Regierung würde uns nicht belügen. Es wüssten viel zu viele Leute Bescheid.
Ja pierdzielę. No nie, no muszę tędy przejść.
Informationsverbreitung dann abgesehen davon, Hunderttausende von Toten. Ich dachte, da war jemand. Sicher schon mal.
Pierdzielę, muszę tak iść.
Okopy były pełne najlepszych cesarskich żołnierzy. Mogłem mieć tylko nadzieję, że większość z nich nadejścia kłopotów spodziewała się z innej strony.
Dobra, otwórzmy. Dobra.
Idziemy w tym kierunku chyba. Szajse, szajse, szajse. Dobra, biegniemy teraz tutaj. Jo pierdziele, chowaj się, chowaj, chowaj. Tego się nie spodziewaliście, co? Paprochy jedne. Eine kleine Nachtmusik.
Tuzin niemieckich KM-ów za plecami zachęcał do trzymania głowy nisko. Ziemia niczyja była labiryntem drutu kolczastego, trupów i rumowisk. Mimo to zdecydowanie. O, Wilson, musimy iść, to ziemia niczyja. Już!
Nie dam rady!
O ja pierdzielę.
Kurde.
Hej!
Wybacz mi.
Przecież obiecałeś dowieźć mnie do domu.
Nie tak głośno.
Mówiłeś o medalach. Mieliśmy być bohaterami.
Ja nim nie jestem.
Ale dałeś mi słowo. Obiecałeś mi to. Albo jesteś w porządku i mi pomożesz, albo kłamcą i strasznym draniem, który skończy to patrząc mi w oczy!
No jestem kłamcą. Sam powiedziałeś, że jestem szulerem i coś tam, coś tam.
To co? Jak będzie? Wykładaj karty na stół, Blackburn.
Tak myślałem, że nie zabijemy go. My jesteśmy zbyt dobrzy, nie?
Nie jesteś George Rackham, prawda? Nie jesteś synem hrabiego Windsoru.
Oczywiście, że nie jestem. Teraz się dopiero...
Aż taki naiwny nie jestem.
Mhm. I wcześniej mi jakoś zawierzyłeś, tak?
Dobra. Wynosimy się stąd.
God damn it.
Stracił dużo krwi. Jeśli miałem go uratować, musiałem się pośpieszyć.
To twoja wina. Niemcy. Ziemia niczyja.
Niemcy znani są z tego, że łatwo nie rezygnują. Robili wszystko, by nas złamać.
Unika reflektorów. Oświetlone miejsca mierzą KM-y.
Dobra. Dobra, próbujemy jakoś tak...
Nasi chłopcy wezmą nas za Niemców.
No to... O, dobra. Jest git. Jest git. Tędy? Dobra. Jesteśmy w okopach, czyli teoretycznie jesteśmy bezpieczni. No wracaj na pole walki. Cholera, to chyba nie tędy jednak. Dobra, muszę w tamtym kierunku iść. Ja pierdzielę. No nie, no tędy nie. Ty, no jeszcze się podjarałem, no pięknie. Doniosłem go, brawo.
Wilson powiedział, że jestem kłamliwym sukinsynem.
No i teoretycznie miał rację, ale to wiesz.
Pomogłem mu, bo właściwie uważałem, że chyba ma rację. Choć ciężko mi się z tym pogodzić.
Przeniósł go przez ziemię niczyją? To najprawdziwszy bohater!
To nie jest żaden bohater. To kłamca, złodziej i zwykły oszust. I odpowie za swoje czyny.
Mhm. Cześć, kolego. Sympatyczny.
Tak jest, Blackburn.
Ty, no chcąc nie chcąc, to jednak uda... O, ale Londyn piękny. Wieża Big Ben. Ja pierdzielę.
Z powrotem na farmę, co?
Wiesz co, wstawię się za tobą w sądzie wojennym. Może coś wskóram?
Wątpię, ale dzięki.
Niemcy.
Wilson, potrzebuję strzelca.
Tutaj! Ja mogę! Ja to zrobię!
Ty jesteś uziemiony.
Wilson! Jeśli mam ginąć, to chcę w powietrzu!
Ty no nie gadaj, że oni go zabili.
Jazda, ruszajmy.
Zginął człowieku w walce, nie?
Na pewno nie chcesz sobie odpuścić?
Nic z tego!
I zaś, moi drodzy, będzie walka w powietrzu. Ja pierdzielę. Atak na Londyn. Dobra, jolo.
Dobra, zajmę się tym. Jesteś ze mną?
Oczywiście, że jestem z tobą! Myśliwce w drodze! Będę cię osłaniać! Bandyta na szóstej! Odbijaj! Odbijaj!
Dobra. Tam mamy gościa. Zestrzelmy sukinkota. Dobrze. Tutaj. Ten. Oż ty cholero. Ja wam tu dam. Och ty. O. Dobrze, padł. Kurde. Kto wymyśla takie gry, kurczę? Dajcie mi znać w komentarzach, czy wy na przykład jak dochodzi do takiego pilotażu, tak, że jesteście pilotem samolotu, myśliwca czy czegokolwiek, to czy wam się fajnie to tym steruje? Ja wiem, że to pewnie jest kwestia czułości myszy i takie tam, ale no bez przesady.
Jednego mniej!
Dobra, jeden mniej. Gdzie jest jeszcze? Tam coś mamy.
Za króla!
Udało się. Mamy to, moi drodzy. Brawo.
Nowy problem! Lecą bombowce!
To bombowce to trzeba normalnie rakietami chyba, wydaje mi się, zestrzelić, nie?
Nasz cel to te bombowce! Skup się na nich! Uziemiony! Wrogi myśliwiec na szóstej! Odbijaj! Odbijaj!
Trzymaj się!
Dobra. <laughs> Nie. I od którego momentu myśliwce, czy... Tak, wiem, że przybliżasz. Bombowce? Tak.
Nasz cel to te bombowce, skup się na nich! Uziemiony! Bandyta na szóstej, odbijaj, odbijaj! Jezu Chryste!
Dobra.
Ostrzał, ostrzał! Ma nas na celowniku! Rany!
Dobra, padł. Tutaj. Ja pierdzielę te zaskichane. Ja już nawet nie wiem gdzie... Aj. Tu jest chyba bombowiec, nie? Dobra. Ten będzie zestrzelony na bank. Brawo. Czekaj, tutaj.
Na szóstej! Musimy go zgubić! Ej, odwal się, Frycu!
Czy wy strzelacie do nich? Czy tylko ja tutaj istnieję? W tych przestworzach. Dobra. Zestrzelony. Muszę. Zdecydowanie muszę. Okej, tam jest jeszcze jeden badziewnik. To jest nasz chyba. Dobra. Tam jeden gościu. Zestrzelony, brawo. Tu jeszcze.
Cholera jasna! Uwaga!
Ostrzeliwują nas!
Wiem, widzę.
Został jeden bombowiec! Na niego!
Idę. Kolego sympatyczny, czekaj, tylko muszę troszkę naprawić nas, wiesz, bo inaczej będziemy w dupie. I to bardzo w dupie.
Dostajemy!
Nic nie dostajemy. Chyba Jopla dostaniemy. Brawo! O, dało się.
Wow. Mamy kłopoty!
O nie! Nawet o tym nie myśl, dobra?
Przecież mówiłeś, że chcesz dostać medal, nie?
Nie gadaj, że te bombowce teraz będę...
Ten przeklęty sterowiec wkrótce dotrze nad lądy.
Boli! Ale jeśli gdzie... Nie no, litości! Zabraliśmy! Co się dzieje? Atakujemy! Rany, mało brakowało!
Za blisko, za blisko!
Dobra. Teraz ciutkę musimy się cofnąć. <gasps> Nie, za blisko, za blisko, za blisko. Dobra, czekajcie. Bo cholerniki się mnie czepili. Teraz tak, 180. Nawrót. Dobra, elegancko. Znowu naprawiamy i oddalamy się jednocześnie. Bo
Nie, nie, nie!
nikt nie mówił, że potrzebujemy.
Dostajemy!
Nie dostajemy. Dobra. Ciekawe, czy nie lepiej by było, jak ja bym w tą kabinę tam celował. Ale z drugiej strony...
Trafili nas!
Nie, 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 mój drogi kolego. Nic nas nie trafili. Na razie jeszcze mamy bardzo dobry stan podwozia. Dobra, teraz szybciutko nawrót. Cyk.
Wszystko tam dobrze? Powiedz, że tak!
Oczywiście, u mnie bardzo dobrze, a u ciebie? Ty patrzcie, ile tu jest tych cholerników.
Dostajemy!
Nie dostajemy, spokojnie.
Dostajemy!
Dobra, już coraz bardziej tam ten jeden sterowiec lipnie. Żyje sobie.
O, w dupę!
Dobra.
Trafili nas!
Dobra. A jak to wygląda? Też da radę. Dobra.
Cofnijmy się.
Pelotka! Trzymaj się!
Dokąd się wybierasz?
Nie, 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 nie.
No chodź, Frycu! No chodź!
Dostaliśmy. Chciałem powiedzieć, że dostaliśmy.
Jeśli mam zginąć, to w powietrzu. Jak ty coś powiesz, Blackburn...
To jakoś wylądowaliśmy sensownie, czy o co chodzi?
W porządku?
Tak, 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 bardzo dobrze. Wszystko gicio.
Musimy przejąć działo przeciwlotnicze!
No.
Okej! Ty pójdziesz przodem!
No nie pierdziel.
Dobra! Musimy się tam dostać!
Tylko nie patrz w dół!
Dobra!
Tylko za cholerę nie patrz w dół!
Musimy przejąć działo przeciwlotnicze!
Dobra, przecież idę.
Czyste szaleństwo!
Nie chcę nic mówić, moi drodzy, ale my w tym momencie idziemy na sterowcu.
To działo daje naszym nieźle popalić. Musimy je przejąć.
Nie widzę go! Jest przed nami! Rany!
Ostrożnie!
No wydaje mi się, że jest przed nami, ale...
Wszystkich stron!
Nie możemy tu zostać. Rusz! Widzę go! Tam jest!
To on!
Dobra.
O, w dupę!
Wszystko w porządku?
Tak, nic mi nie jest!
Znajdź drogę na górę. Ja pójdę do działa przeciwlotniczego.
Dobra, zajmę się tym! Rany!
Ja pierdzielę. Okej, próbujemy tędy. Tu na razie wszyscy nie żyją, także jest gicio. Git. Pójdziemy tędy? Nie. Tu w lewo.
Co? Ciszej! Każdy Niemiec na tym przeklętym balonie cię usłyszy.
No nie, a wcale tych strzałów, które kurde teraz... O. O. Dzień dobry. Ja pierdzielę. Tego... Dobra. Przeładujmy. Na spokojnie.
No i teraz będziemy jeszcze, kurczę, tym CKM-em napierdzielać.
Dawajcie, fryce! Chodźcie po swoje! Nazywam się Clyde Blackburn! Jestem pilotem, szulerem i można na mnie polegać! Jestem równy gość! Godny zaufania! Ciebie też to dotyczy, draniu! Chodź odebrać to twoje!
O, to napierdziela.
Dawaj, dawaj!
Dobra, to też. Strzelam byle gdzie, pierdzielę.
No to jesteśmy kwita.
No, wydaje mi się, że powinieneś go normalnie zabić, nie?
Zajmij go! Ognia! Ten przeklęty sterowiec! Wykończ ich!
I ci się napierdzielają, ty zamiast mu pomóc,
Z pozdrowieniami dla parszywego cesarza!
ci dalej się napierdzielają.
Co jest? Wilson! Musimy iść!
Patrz, z Niemcem w ogóle biegniemy, ty. Czy ja wyskoczyłem? Przecież ja nie mam spadochronu. No dobra, czyli teoretycznie się nie zabiłem. Luz.
To moja historia. Egoisty, który naraził życie, by kogoś uratować. A w efekcie odkrył, że ocalił samego siebie. Wojna wypacza fakty i usłyszycie pewnie inne wersje tej historii. O pilocie, który ukradł samolot i zabił kompana. A oszukując, kłamiąc i mordując, przemierzył pół frontu zachodniego. A przed sądem wojennym uratował go jedynie nalot wroga.
Wilson!
Nie wierzcie w te bójdy. Było właśnie tak, jak powiedziałem. Przecież bym was nie okłamał. Prawda?
Pierdziele, ten humor taki, kurczę, w tej grze. No moim zdaniem jest to coś fajnego, bo mimo wszystko tu wszędzie jest taka powaga sytuacji, tak, że wojna, dzieje się wiele, powinniśmy dużo, dużo, dużo rzeczy zrobić i skupić się na ochronie naszego w danym momencie miasta, kraju. A tutaj takie, wiecie, takie wątki delikatnie, kurczę, powodujące uśmiech na naszej twarzy, nie? Znaczy, takie jest założenie, no, mi ten humor akurat delikatnie podpadł, tak? Na plus oczywiście, a wy, do was może w ogóle nie trafiać. Moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i zapraszam na następny odcinek z Battlefielda 1 na moim kanale. Pozdro, Shevaral, hej hej.